Hejka moi kochani, to znowu Konstancja na moim kanale, a dzisiaj będzie składanie toaletki. Tak, dzisiaj filmik pod tytułem składanie toaletki.
No.
W poprzednim filmiku, jeżeli widzieliście, to mówiłam Wam, że będę to testować. I tak, będę to dzisiaj testować, no. Więc przechodzimy do testowania tego czegoś. A toaletkę dostałam na święta od babci i dziadka, no od rodziców. Taki prezent, taki wspólny. Dobra, więc zaczynamy. Musiałam sobie dopasować kamerę, telefon, nie wiem. Kurde no. Ej, ale to się pieni. Ja się boję. Dobra, raz, raz się żyje, tylko wezmę tą klawiaturę. Jak to wyleciało, mam całe biurko mokre. Ej, ale to jest słodkie strasznie. Ej, to serio smakuje jak chupa chups, tylko gazowany. Ja bym to zmieniła bez gazu, gazowanego, bo no. No to jest takie jakieś bardzo sztuczne. Jakieś takie smętne to w ogóle ta woda jest. Czy co to jest? Tak to wygląda. Nie wiem, czy bym to... Raczej bym tego drugi raz nie kupiła. No. Smakuje jak ten lizak, ale jak tylko to białe, bez tej truskawki, jak tylko to mleczne, rozpuszczone w wodzie i gazowane. I to nie jest wcale najlepszej jakości i takie smętne to jest całe. Ja już tego nie piję. Nie no, ocena to jest 4 na 10. Przecież to jest ohydne, naprawdę. 4 na 10 z przełamaniem na 5, ale takim odrobinkę. Czy są pewnie osoby, które takie coś by polubiły, ale ja tą osobą naprawdę nie jestem.
Dobra, teraz już nie o teście, tylko o toaletce. Więc ja do toaletki mam lustro. No, więc już za chwilę tutaj będę składać z moim tatą. No, a potem powiem Wam, gdzie to będzie stało, ale jeszcze sama dosłownie nie wiem gdzie, bo ja w sumie w pokoju mam same skosy, no kurde, pokażę Wam. Idziesz, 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 idziesz. Mam dwie inne skarpetki, nieważne. I skos. Idziesz, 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 idziesz. I tutaj też skos. No, tutaj też. Skos. Nieważne, są sterty ubrań, mam syf, ale nieważne. Jedyne, gdzie by się nadawało, to tutaj gdzieś. Ale jest obraz. Idziesz, idziesz, idziesz. Tu też skos. Tu by się najbardziej nadawało, ale no jakoś nie wiem, nie wiem. Dobra, więc my już tu powoli składamy i widzimy się na efekcie końcowym. Powiem Wam, że jest ciężko to złożyć, jest tyle detali do złożenia. I w ogóle my już to składamy 40 minut, a no jest ciężko. Mój tata gdzieś poszedł i dopiero tyle nam się udało zrobić. No ciężko jest, naprawdę. Ja teraz jeszcze będę dokręcać te śrubki i będziemy to jakoś kończyć. Jakkolwiek. Jakkolwiek, no. Jeszcze wam pokażę, jak to ma wyglądać w efekcie końcowym. A ja mam w ogóle całe spodnie w takim drewnie, bo to wszystko się tak sypie. To tak będzie wyglądać. Tu jest w ogóle szkło takie. Zobaczcie. No, to jest szkło. Ja tu jeszcze dokręcam śruby. No. I widzimy się, no... Nie wiem, czy dzisiaj zdążę to wszystko skręcić, ale raczej nie. Jak coś, to się będę odzywać. Już tyle złożyliśmy. To jest taki, no, blat, czy co to jest? I takie, no. Ogólnie takie coś składaliśmy przez jakieś... Ej, ale jest jakość taka beznadziejna. Składaliśmy to w ogóle przez jakieś półtorej godziny, a jest na razie to, jeszcze trzeba tutaj szafki. To takie, wiecie. No, jest jeszcze dużo roboty i po prostu skończymy to jutro. A że mogę sobie ten, a że ten filmik wstawię, no, dosyć późno, jak na teraz, to będę miała czas, żeby po prostu ten i po prostu Będziemy się widzieć w kolejnym dniu, ale jakby na tym samym filmie. Więc no, do jutra. Pa, pa! Ej, wiecie co? Po takiej chwilowej rozkminie, jak ja to złożę z moim tatą? Przecież ja jadę jutro do dziadków. Ej, to nie wiem, czy to wleci wtedy, kiedy chciałam, bo... Nie no, jeszcze zobaczę. Albo widzimy się jutro, albo po prostu za tydzień. Nagram na zapas dużo filmów. No. Dobra, <laughs> no to pa. Hejka kochani, minęło jakieś 4 dni od zaczęcia składania toaletki. Jak widzicie, no...
Nie widzicie.
Jak słyszycie, na tamtym kilka dni temu mówiłam, to znaczy wy to macie jak sekundę, a ja jak kilka dni. Mówiłam wam, że zobaczymy się przy efekcie końcowym, tak. I minęły 4 dni i efekt końcowy jest taki. Tak wygląda toaletka. Jeszcze lustro tu jest, ale ono będzie zamiast tej tablicy. I no, tak wygląda toaletka. Będą na pewno odcinki z przygotowywania jej. No, kosmetyki w ogóle. Tu jest taka szyba, tylko trochę się boję o tą szybę, ponieważ zobaczcie, no, ją można wysunąć. Ale mam nadzieję, że się nic nie stanie. I toaletka chyba będzie w tym miejscu albo w tamtym. Sorry za syf. Tak. I tutaj są szafeczki, w nich nie jest jakieś jeszcze najwięcej porządku, ale są duże. No. Takie dwie. No. Więc jeżeli Wam się takie odcinki podobają, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i czekajcie na filmik z dekorowania tej toaletki, coś takiego. Dobra, więc pa!